Niech, niech kręci.
To jest tak dużo, że oni zrobią bramkę.
A po, a po co to kręcisz? To wytrzymać maszynkę, kurek i może niech ciśnie.
<laughs> Dla zdrowia trochę, nie?
Zdrowia. No ale dobra, patrzcie, dobrze.
O to kiedyś, kiedyś przyjdę, kurek oglądam.
Nie ma sprawy. Wybijaj, Krzysiek!
A to, a to pan ma takie, tak?
Już
Daj mu! Strzelaj!
Uderz!
Kurwa, to to jest. No, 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 centruj, no!
Ale to...
No, ten w drugą stronę przyjmuje tą piłkę. Sam pociąg i strzel! Nie, bramkarz jest dobry, on mówi nie.
Wysoki.
Ale jeden tylko tam był nasz, a więcej
To Maciek wyrzucał.
A drugi Maciek.
No, ale że to Maciek. On się to przyjął jak?
Jak w pierwszej lidze.
To trzeba strzelić jeszcze.
Gdzież to? Dobrze.
Ładnie!
Strzel!
Odwróć się, uderz.
Sędzia!
Panie sędzio!
Wejdź, uderz.
Rok czasu. To robił szybko.
Teraz ja, ja, ja w szkole chłopie. Do dwudziestu lat on już ma kurwa operację na kolano. No to nie, to jest kurwa nie tego chłopie.
Żywcem go!
Ale on wyjeżdżał gościa, chłopie. Robi, a potem patrzy co robi.
Grajcie!
I okazało się, że to nie jest doktor.
On się uczy kurwa.
Nie, to pod medyką, pod medyką szukaliśmy, wiesz, kurde, praktycznie. I co, ale to nie było wcale to. Rozumiem? Bo oni robią, i kasują pieniądze. Tam dziennie anestezjolog potrafi zarobić, tak mówili mi znajomi, że chyba dwanaście czy piętnaście tysięcy dziennie, wiesz, za jeden zabieg. Oni mają ten, on ma tysiąc dwieście albo
Ja, ja wiem jak kurwa w tym jest.
Jest!
Ojoj, nie. Za tego środkowego obrońcę tam. Dobra, dobra. Za to. Za bardzo wychodzący.
No to Maciek złapał to, ale nie musi tam ktoś być, no.
Maciek on to wszystkie te wysokie wyciąga.
No, tak jest, to jest właśnie to.
Metr do góry skacze, to Maciek to jest zawodnik, widzisz, kurwa.
Dobrze.
Jest na metr dwie brameczki od razu, kurwa.
O, teraz faul był, no.
Paule, hej!
Jak konsekwentnie, to teraz normalnie go popchał pierwszy, a potem dopiero tego. Maciek, nie tak.
Górą, kurwa, górą.
Nie górą może, ale, ale piłkę musi być.
Paulu! Idzie tu w tę stronę, niech leci.
Niech idzie, nie? No właśnie, biegnij za nim i faul.
Kurwa nie.
Nie, nie, kurwa. Oddalej go pchał.
Tak. A teraz nie pchał?
Uważaj, bo może wejść.
Od razu Maćkowi! Dobrze! To koniec go ma. No to źle mu zagrał, kurde.
Samo pro, prowadzić i wtedy dopiero.
Kurwa, bo Maciek powinien uciekać z tamtego miejsca, a nie oni w kupie, kurwa, oba byli. Dobrze. Od razu odegraj Maćkowi.
Żółto Miru!
Uderz!
Dobrze teraz!
Tak przepierdolić na siłę, no ja nie...
No nie wiem, co on to zrobił.
Ja co to jest za... Co to dobijał, kurwa?
Jarek chyba, Jarek.
Ja nie wiem, kurwa.
No, któryś raz z kolei. To trzecia jego sytuacja była.
Już ja dzisiaj jest trzeci raz chyba, no.
Trzecia jego sytuacja.
No, tak, tak.
Chłopiec to plus dla chłopaka, ale...
Kopnij mocno to do bramki, żeby siatkę urwało, a nie tak kurwa lekko.
Ja nie wiem.
Poleciał i
To to są strony gra? Wiesz, no nasza nacja jest, ja, ja lubię tak jak są takie zagrania, tylko że trzeba to jakoś...
No i to już powinna być centra na drugą stronę, kurde i... Ja bym go zmieniał, Wawrykę bym cofnął do pomocy,
Maksiu, będziesz grał? No, będzie grał jeszcze.
a, a Sabala bym dał do, do napaści.
No to ja już... Idziesz!
I już mu dawaj.
Nie wolno.
Uderz! Ła! Sędzia!
Dobrze. Popatrz, popatrz jak uderzył mocno. Popatrz.
Kurwa, gol.
Gol.
Uderz!
No ja rozumiem, że może być raz, dwa nie wyjść, ale nie może nie wychodzić.
Bij! Je!
Uderz!
Bij!
Przyjmij se to.
A za skałę kto jest za skałę?
Idziesz!
Ej, ko ej!
Dobrze, Mirek.
Za skałę kogo? Ten, y... Właśnie nie, nie widzę.
Kurwa, jak pięknie.
Oni to... Nie.
Popatrz, zaraz wchodzę.
No, kurwa, to chociaż strzela, kurwa.
Jest! Brawo! Grać!
Za kogo będzie?
Za Banasika.
Maczka?
No.
Trzy. Dobra. To wpiszę. Ja ci wpisuję dziewiętnaście. Bo taki miałeś w protokole wpisane.
Brawo Paweł, dobra. Czekaj, on wchodzi za, za Banasika, a ty zaraz wejdziesz za... Tak, a ty za, za Zenia, tak? Nie, on za Zenia, a ty za...
Minus pięć było rano.
Futory miały, kurwa, te. Futory miały, kurwa, kondycyjnie siąść.
Brawo, brawo, sam!
Musisz się nabiegać, a trzy gole, wiesz.
Brawo! I druga, i druga! Super!
Leć po, leć po, leć po flaszkę!
Tak, w sezonie.
Brawo, Kamil!
Dalej jest tam, no.